Ksiądz Wojciech Węgrzyniak rozpoczął swój felieton o rozdziale Kościoła od państwa bardzo kontrowersyjnymi słowami. Później odniósł się również do postu na Twitterze, który opublikował chwilę wcześniej. Jego wypowiedź wywołała ogromną burzę w sieci, nie wszyscy zgadzają się ze stanowiskiem duchownego. Ksiądz Wojciech Węgrzyniak, przestańcie kłamać. To Kościół utrzymuje państwo, nieodwrotnie. Konserwatywny portal fronda.pl opublikował felieton księdza Wojciecha Węgrzyniaka, którego tytuł wywołał ogromne poruszenie wśród internautów. Duchowny zaapelował, przestańcie kłamać. To Kościół utrzymuje państwo, nieodwrotnie, a jego słowa oburzyły część internautów. Test KS. Węgrzyniaka traktuje o rozdziale państwa polskiego od Kościoła katolickiego i rozpoczyna się wspomnieniem postu, który duchowny umieścił na portalu Twitter, jak przyznał KS. Węgrzyniak, jeszcze nigdy wcześniej żadne jego zdanie nie wywołało tylu reakcji. Polsce bardziej potrzebny jest rozdział państwa od złodziei niż od Kościoła, napisał na swoim Twitterze KS. Wojciech Węgrzyniak. Ksiądz wywołał swoimi słowami burzę w sieci w swoim felietonie KS. Węgrzyniak podkreśla, że Kościół jest rozdzielony od państwa w tym sensie, że ani władze Kościoła nie wpływają na rządy w państwie, ani władze państwowe nie ingerują w rządzenie Kościołem, a każdy, kto myśli, wie, że nie da się rozdzielić całkowicie żadnej organizacji od państwa, tylko trzeba się dogadać. Sprawy między państwem a Kościołem są dogadane i o tym mówi m.in. Konkordat. Post opublikowany przez KS. Węgrzyniaka wywołał lawinową reakcję wśród użytkowników Twittera. Wśród komentarzy znajdują się zarówno te popierające słowa duchownego, jak i skrajnie odmienne opinie. Pod wpisem pojawiło się ponad 2000 polubień, a 577 internautów podało go dalej. Wiele rozdziałów jest potrzebnych. Państwa od złodziei, Kościoła od pedofilów, itd., a generalnie człowieka od grzechu, skomentował post księdza jeden z internautów. Najbardziej rozdział od złodziei, to jest potrzebny Kościołowi. Polsce też, dodał kolejny. Źródło, Fronda. Następny artykuł.